Witajcie w poniedziałek. <clears throat> Dzisiaj odcinek o finansach. Bardzo krótko. Jak już wiecie, jak te wszystkie elementy firmy poukładać, tak, no dostaliście przez ostatnie 28 odcinków takie kompendium wiedzy na temat tego, jak w tym e-commerce się poruszać, co jest ważne, a co jest nieważne. Oczywiście nie poruszyłem tutaj miliona ważnych zagadnień. Do tego wrócimy jutro, kiedy je poruszymy. Ale teraz chyba jedno z najważniejszych zagadnień, czyli finanse. Jak te wszystkie pomysły, które Wam tu przedstawiłem, sfinansować? A sfinansować je bardzo prosto. Najpierw trzeba trochę zarobić. Brzmi to trochę trywialnie, ale taka jest prawda. Jeżeli chcecie otworzyć własną firmę, to najpierw musicie trochę pieniędzy zarobić. A jak już je zarobicie, to macie własny kapitał, możecie otwierać firmę. I to jest chyba najważniejsze przesłanie. Nie róbcie tego na kredyt. Zacznijcie małymi kroczkami. To jest bardzo ważne, żebyście zaczynali od niewielkich elementów, a dopiero potem rozwijali firmę w miarę swoich możliwości. Wiecie doskonale, ci co obserwują mój kanał na YouTube i te regularne, cotygodniowe filmy, że jestem zdecydowanym przeciwnikiem otwierania firm na kredyt albo na zapożyczone pieniądze. Żadnych pieniędzy nie wydaje się tak ciężko, jak pieniędzy zarobionych własnoręcznie. A jeżeli wydaje się ciężko, to jest to przemyślany wydatek. Jeżeli mamy pieniądze z zewnątrz, to te wydatki bardzo często są nieprzemyślane kompletnie, bo to nie są pieniądze, które musieliśmy zarobić, tak? <clears throat> Więc musicie bardzo, bardzo ostrożnie do tego podchodzić. Pamiętajcie, firmę zaczynamy za własne pieniądze. Dopiero jak mamy zyski z firmy, jak mamy stabilne zyski, możemy myśleć o rozwijaniu firmy i wtedy o jakichś kredytach inwestycyjnych. Ale sam ten początek, te pierwsze pół roku, czy 2 miesiące, 3 miesiące, jak Wam się ta firma będzie rozwijać, życzę Wam, żeby jak najszybciej, to jednak zróbcie za własną kasę. Najpierw jakaś krótka praca na etacie, rok, 2, 3, 5, ile będziecie potrzebowali, żeby uzbierać odpowiednią kwotę, a dopiero potem <clears throat> własna firma. Dużo, dużo własnych doświadczeń i własna firma z własnymi pieniędzmi. Tyle w tym temacie.